No siema widzowie, w dzisiejszym filmie widzowie zagramy sobie w Headwarsy z tego powodu, że wróciły na KoksCrafta, aktualnie tylko testowo, ale i tak i tak sobie zagramy. Jak chcecie sobie widzowie zagrać w Headwars, to musicie wejść na lobby ProTape. Ogólnie widzowie, od razu wam mówię, że jak chcecie zagrać sobie w Headwars, musicie się uzbroić w giga cierpliwość, bo czekałem praktycznie 15 minut w kolejce, aż mi doda na Headwarsy. Jak chcecie ogólnie widzowie zagrać, to próbujcie tam, gdzie jest po prostu najmniej osób na Headwarsach, bo tam jest najwięcej wolnych map. Ogólnie widzowie też te Headwarsy też mają ogólnie sporo błędów. Ostatnio na przykład grałem, dało się swoją główkę niszczyć, ale teraz to chyba już naprawili. No naprawili to. Bo ogólnie grałem i normalnie można było swoje główki niszczyć. Tak samo chyba tak samo one są ogólnie w fazie beta, więc nie ma co się dziwić. Tak samo są trochę delikatnie inne niż były wcześniej. Wyglądają trochę inaczej niż wcześniej. Bo oni je chyba w ogóle, oni te Headwars chyba w ogóle od nowa pisali. I też mam wrażenie, że jak kiedyś były Headwarsy, to żelazo leciało z tego szybciej. Bo teraz tak klikam, klikam i to w ogóle nie leci. No i no, mimo wszystko się tam leci. Ale ja ogólnie na przykład ja widzowie giga się jaram, że Headwarsy wróciły. Ja kiedyś jak były Headwarsy dużo grałem. Tylko że one mimo wszystko później już upadły i praktycznie w nich nie grał. Bo mimo wszystko były takie trochę monotonne. Cały czas się to samo robiło praktycznie. Też nie wiem widzowie, że było to wcześniej, ale teraz jak niszczę na przykład główkę przeciwnikowi, bo już nie pamiętam. Jak niszczysz główkę przeciwnikowi, to wypada taka główka i z niej możesz sobie wybrać efekt jakby. Jak uda mi się komuś zniszczyć główkę, to wam pokażę. I to jest właśnie, nie pamiętam, czy to właśnie było, czy tego nie było. Bo mimo wszystko tych Headwarsów mimo wszystko już trochę nie ma. Nie było. Dobra, trzeba ulepszyć generatory i zabudować główki. Możecie widzowie napisać w komentarzu, czy lubicie Headwarsy. Ja ogólnie, napiszcie widzowie w komentarzu też, czy chcecie, czy jak wystartuje pełnoprawny sezon Headwarsów, to czy chcecie, żeby nagrał z nich odcinek z ogólnej oceny Headwarsów. Też wiesz, widzowie ogólnie ostrzegam, bo te Headwarsy raz działają, raz nie. Na przykład nagrywam ten odcinek o 15, to tak naprawdę od rana te Headwarsy nie działały. Tylko gdzieś niedawno chyba je włączyli. A tak to od rana nie działają. Czasami jest tak, że na przykład działają, działają, później parę godzin nie działają i nagle działają. Ja w ogóle widzowie o tych Headwarsach się dowiedziałem przez przypadek, przez to, że po prostu przeglądałem sobie Discorda KoksCrafta i weszłem sobie na czat ogólny. I tam właśnie pisali na czacie ogólnym, że wróciły Headwarsy, bo tak nawet nie wiedziałem o tym, że Headwarsy wróciły. Kupimy sobie skrzyneczkę i polecimy sobie na środek po emeraldy. Też widzowie nie pamiętam ogólnie w ulepszeniach, czy to było. Tak dawno grałem Headwarsy, że nie pamiętam. Wydaje mi się, że kiedyś tego nie było, że było tylko te zwykłe ulepszenie. Ten sklep chyba był kiedyś większy. Wydaje mi się, że było więcej rzeczy. Ale też już nie pamiętam. Dobra, polecimy sobie na środek po emeraldy, jakieś ulepszenia sobie kupimy. No, poleciałem widzowie. Ja czekam widzowie ogólnie, aż te Headwarsy będą mieć taki pełnoprawny swój sezon. Tylko pytanie, kiedy to właśnie też będzie. Czy widzowie ulepszymy sobie generatory, bo mi zaczynają padać.
I mimo wszystko mam nadzieję, że KOKSCRAFT zrobi coś z tym, żeby te Headwarsy tak szybko nie upadły jak ostatnio. Ostatnio w sumie szybko nie upadły, trochę na początku gracze grały, na początku KOKSCRAFTA dużo graczy w nie grały, ale później już trochę upadły te Headwarsy. Mam nadzieję, że teraz też nie upadną. Mam nadzieję, że teraz nie upadną tak szybko. Ale to zobaczymy. Za minutkę będzie zwiększenie generatorów, więc sobie kupię generator diamentów, a teraz sobie jeszcze raz spróbuję pójść na środek. Mam nadzieję, że znowu nie spadnę. I też widzowie kiedyś było to, takie mi się wydaje, że właśnie widzowie oni je piszą od nowa, znaczy tworzą, z tego powodu, że kiedyś właśnie było tak, że po 5 minutach chyba można było dopiero z bazy wyjść, a teraz możesz od razu wychodzić. Możliwe że też, że już trochę się, mimo że Headwarsów już trochę nie ma, więc mogło się coś pozmieniać, oni muszą, i mogą je teraz od nowa pisać, tworzyć. Ale i tak fajnie, że wróciły. Poczekam sobie na emeraldy. Czekaj, czekaj, czy każdy ma zabudowane główkę? Każdy ma zabudowaną główkę, kurde. Dobra, poczekamy na emeraldy, może spróbujemy komuś główkę zniszczyć. Najsłabiej zabudowane główki to ma czerwony. Możemy spróbować pójść na czerwonego. Tylko najpierw musi... Zaraz widzowie za 10 sekund zwiększa się limit generatorów, więc też fajnie. Tak w ogóle wydaje mi się widzowie, że tych Headwarsów w ogóle chyba nie powinno być. Ale z tego co słyszałem, to właśnie dużo jakby fanów Szymka się wkurzyło na Szymka z tego powodu, że miały być niby Headwarsy właśnie 1 lipca, to one kurde spadłem. Ale ogólnie kontynuując, miały być ogólnie Headwarsy 1 lipca. Tak Szymek chyba ponoć ogłaszał w swoim filmie. Ja tego dokładnie nie wiem, bo nie oglądałem tego filmu. Ale ponoć właśnie ogłaszał w swoim filmie, że mają być właśnie 1 lipca, czyli wtedy co właśnie wróciły. I dużo ponoć fanów Szymka się wkurzyło na niego z tego powodu, że pisało na czacie, że jakim cudem nie ma Headwarsów, jak miało być. I nie wiem, czy to nie było tak po prostu, że Szymek chciał po prostu już dodać te Headwarsy, żeby mieć święty spokój. Bo nigdzie nic nie było ogłaszane, że Headwarsy wrócą. Ja sam właśnie się przez przypadek dowiedziałem. Tylko też właśnie wiem, że dużo <laughs> widzów Szymka się wkurzyło z tego powodu, że niby miały być 1 lipca, a ich nie było. Że Szymek ich oskamował. No kurde, generator mi pada. Ulepszę sobie go na lepszy. I kupię sobie generator diamentów. Ile mam żelaza? Mam skrzynkę, mam skrzynkę. Kupię sobie secik, właśnie secik sobie kupię. Kupię sobie secik, polecimy może kogoś zabić. Kogoś jeszcze kupię sobie nożyczki. Gdzie są nożyczki? Dobra, ile 32 zł kosztują? Znaczy żelaza. Dobra, widzowie, spróbujemy do kogoś polecić, komuś główki zniszczyć. I mam zabudowane główki? Mam. Jest, o, albo najpierw wezmę sobie emeraldy i pójdę później do czerwonego, bo on ma najsłabiej główki zabudowane. Ja aktualnie, widzowie, czekam na taki pełnoprawny sezon Headwarsów. Jak w ogóle będzie. Jak sobie nie zmienią zdania, na przykład nie dodadzą. Jak KOKSCRAFT sobie zdanie zmieni, może nie doda, tylko doda ich testowo.
Pozbieram, kupię sobie w sumie więcej generatorów diamentów, bo mam jeszcze dwa generatory. Kurde, kupiłem za dużo, ale dobra, później się postawi. Okay. Ile kosztuje ochronka? 8 diaksów. To pozbieram sobie te 8 diaksów, kupię sobie ochronkę i pójdę wtedy sobie do czerwonego. Ile kosztuje TNT? 16 zł, ok. O, stać mi już na ochronkę? Nie, nie stać mnie. Myślałem, że tu mam diamenta, jednak nie mam. Kurde, generatory mi padają. Niedobrze. Dobra, dawajcie jeszcze jednego diamenta, dobra. Sobie poulepszam generatory, bo zaraz nie będę miał żadnego generatora żelaza. Dobra, widzowie, lecimy sobie do czerwonego. Później sobie ogarnę generatory, bo trochę generatorów zaczęło mi padać. Niebieski chyba w ogóle robi jakąś gigabazę. Chyba czerwony ma jakoś... Czerwony już nie ma jednej główki. A to ciekawe. O kurde, jakie czerwony ma już itemy. Niedobrze. Czekajcie widzowie, czekaj. Kurde, miał zabudowane, myślałem, że mu zniszczę. Trzeba spróbować jednak z TNT. W ogóle jak już ten. Jakie czerwone mam rzeczy, muszę teraz się skupić bardziej na generatorach. Skupię się właśnie teraz na generatorach i dopiero do jakiegoś będę szedł. Kupię sobie większy limit. Bo ja nie mam żadnych generatorów, już wszystko mi pada. Kupię sobie żelazo. Chyba żelazo skupione, dokupię sobie złota. Bo złota są potrzebne. Złoto też mam, ulepszę sobie to. Ulepszę sobie każdy generator. Te generatory trzeba jeszcze ulepszyć. I ten chyba jeszcze nie jest ulepszony. A, nie ma żelaza. Dobra, ulepszony. Mam widzowie trochę rzeczy, więc chyba po prostu sobie kupię TNT i spróbuję mu te główki już zniszczyć. Czerwony ma trochę... Albo w sumie czerwony nie ma jednej główki. To można sobie spróbować podać do kogoś innego. Niebieski to w ogóle jakąś fortyfikację robi, ale w sumie czerwony ma dobre itemy. To też niedobrze. Nie, próbuję czerwonego. Tylko on mnie zaraz zabije pewnie. Dobra. Dobra, pół serca. O kurde, widzowie, będę musiał zrobić kampę. O kurde. Niedobrze, widzowie, niedobrze, niedobrze. Czerwony ma giga dobre rzeczy, już ma już sharpnessa i takie tam. Widzowie, problem jest taki, że ja mu nie skoczę na te główki z tego. Możecie sobie, widzowie, przeczytać, co czerwony pisze na czacie, jak mnie wyzywa. O kurde. O, z tego co właśnie przypomniało mi się, że widzowie też fireballe powinni trochę ogarnąć, bo fireballe aktualnie niszczą tylko jeden blok. Trochę słabo akurat. Dobra. Nie no, nie zniszczyłem mu główki, nie wierzę. Dobra widzowie, będziemy próbować jeszcze raz. Niestety widzowie, nie udało mi się dokończyć arenki z tego powodu, że tak jak mówiłem, one są jak dodane testowo i mimo wszystko przed chwilą te Headwarsy właśnie wyłączyli i właśnie się aktualnie w nie da w nie grać. Więc niestety arenki nie udało mi się dokończyć, ale jak wystartuje pełnoprawny sezon Headwarsów, to na pewno jeszcze zrobię ocenę tego sezonu. A tak to dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie.